Hej, hej, hej. Poradzimy sobie jakoś. Dzisiaj są warunki troszkę gorsze. Nie mamy zbyt wielu rzeczy ze sobą. Nie mam ładowarki, bo została w pociągu. Dzisiaj są same problemy techniczne, dosłownie cały dzień. Czujecie, że nawet nie wzięłam ze sobą słuchawek? Moi rodzice to słyszą pewnie. Jestem taką blondyną, że ładowałam telefon w pociągu dosłownie piętnaście minut i uznałam, że nie, że ja nie chcę w sumie ładować telefonu. Nie, bo zapomnę ładowarki. I odłączyłam telefon, a ładowarkę tam zostawiłam. <laughs> Mimo że wpadłam na ten pomysł, że nie no, że pewnie zapomnę jej później, że może odłączę. I nie dość, że to była moja ładowarka od telefonu, to jeszcze od laptopa. Przecież ja mam jedną ładowarkę. Mój tata nie chciał mi kupić nowej. Jeździłam dzisiaj autem. O tym wam poopowiadam, moi drodzy. <laughs> Kto mi dał to prawo jazdy? Wróciłam pociągiem do Piotrkowa. Z Piotrkowa do mnie jest jakieś trzydzieści kilometrów. Mój tata pyta mnie, chcesz jechać? Ja mówię, no chcę. On mówi, no ja ci tutaj auta nie dam, ale zjedziemy w jakąś tam uliczkę za Piotrkowem i tam ci dam. Mówię, aha, byłam taka, no dobra, nie, no że trochę przykre, <laughs> ale mówię, okej, okej, jest okej. Dał mi na tej uliczce, to było tuż za Piotrkowem, no ale nadal tam było dwadzieścia coś kilometrów. Mówię, okej. Dostałam to auto. Pierwsze to, to dosłownie byłam w aucie trzydzieści sekund i już tam wymusiłam pierwszeństwo, bo musiałam ominąć auto i po prostu wjechałam, bo, bo powiedziałam, że jestem kobietą, to mi, to mi ustąpi. Ustąpił mi jakiś pan. Spojrzał na mnie, tak się zaśmiał po prostu, co ja robię, ale ustąpił mi. To nie miało znaczenia jeszcze. Jedziemy, już pomijając fakt, że jedziemy, było rondo. Ja ogólnie jechałam na piątce, bo to było tak, że tam jest taka szybka trasa i nagle jest rondo. Ja mówię, dobra, wjeżdżam na piątce. Mój tata mówi, co, że no nie, no gdzie? No, że gdzie? I że on mówi, hamujemy, hamujemy. Przerzuciłam na tą trójkę, mówię, szybko na trójkę. A mówi, nie no, ty to na dwójkę, na dwójkę. Mój tata w ogóle ma taki e, odruch, że on klika, e, on normalnie tak naciska jakby, że wiecie, że tak automatycznie hamuje, jak widzicie czasami co ja robię, to tak automatycznie tak nogą wciska. Ja mówię, Boże, to ja muszę wcisnąć. I mówię, co mam, czy sprzęgło, czy co? I on mówi mi, sprzęgło w gaz, sprzęgło hamulec, coś tam. Ja mówię, dobra, dobra. No dobra, może pójdę do kąta teraz, bo później było tylko gorzej, moi drodzy. Tu, tu, tu. Starczy mi konto, no nic się nie stało, później było gorzej. Ale koniec końców pamiętajmy, że wyhamowałam i wjechałam na trójce na to rondo, więc był chill. A on mi mówi, dobra, rozpędzaj się i piątka. Ja mówię, nie, nie, nie będę jechała na piątce. On mówi, nie no, rozpędzasz się i piątka. Ja mówię, ale ja nie wiem, gdzie jest piątka, no, że ja nie jeżdżę na piątce. I on mówi, dobra, klikaj sprzęgło, ja ci wrzucę tą piątkę. Ja mówię, dobra, <laughs> współpracę robimy. Współpracą wrzuciliśmy piątkę, ale no strasznie, ja mówię, Boże, tak daleko jest piątka i później sama próbowałam wrzucić.
Nie dało się. I on mówi, dobra, rozpędzaj się, rozpędzaj. Ja mówię, jedziemy przepisowo, coś tam. Ja mówię, nie ma opcji, ja się tu nie będę rozpędzać. I jeszcze tak, jedziemy i ja mówię, jutro jak coś, to zawozimy, moje, że zawozimy moją przyjaciółkę na pociąg i że ja prowadzę. I mój tata tak tylko spojrzał i mówi, a ta oliwka to na pewno jest ubezpieczona. A ja mówię, ale co? On mówi, no bo ty chcesz prowadzić, tak? I ja mówię, no że chcę. On mówi, ubezpiecz koleżankę. Wiecie, jak mi było przykro. Dobra, co było dalej? O Jezu, już wjeżdżamy na Bełchatów. No są światła, są światła, no proste zadanie. Mam zie- no były czerwone, zatrzymałam się, mam zielone. Mówię, Boże, trzeba ruszyć. Nie ruszyliśmy, nie ruszyliśmy, moi drodzy. Auto zgasło. No i co teraz? A nie, w ogóle nie umiałam włączyć auta, bo na, moim zdaniem na egzaminie w drugą stronę kluczykami się kręciło. Nikt na mnie nie natrąbił. Mówię, nic się nie stało. Za drugim razem ruszyłam, przejechałam, ale wiecie, jak ja zagazowałam, tak wiecie, tak było mnie słychać. Mówię, Boże, jaki wstyd. Ja byłam prawie, że pierwsza na tych światłach i nikt przeze mnie nie przyjechał. Później stoję pod blokiem, ja mówię, co teraz? A mój tata, nie no, zamieniamy się. Ja mówię, nie no, ja chcę zaparkować. A on tak tylko spojrzał, mówi, no chyba żartujesz. I mówi, zamieniamy się. Ja mówię, okej. <laughs> No, ładnie wyszłam z auta i mu oddałam, żeby zaparkował. Ale to była pierwsza przejażdżka tego dnia, była jeszcze druga. Później jechałam na korki i mówię tacie, że dobra, to ja prowadzę. On na mnie spojrzał, mówi, wiesz co, że chyba jest za duży ruch, że ja cię zawiozę. Ja mówię, aha, zawiózł mnie. No i po korkach ja mówię, że ja chcę teraz i że jedziemy do galerii. I powiedział mi, że nie, <laughs> że nie, że do galerii to nie, że do galerii on mnie zawiezie, bo stanowię zagrożenie. Mówię, okej, spoko. No ale później już z tej galerii, już wyszliśmy z galerii, mówię, powiedziałam, że ja teraz prowadzę, że trudno, że teraz ja prowadzę. Pomijając wszystkie fakty, wyjechałam jakoś i tu już przed galerią jest wyjazd. Jest, wiecie, taka typowo jest po prostu droga, no taki klasyczny, klasyczny wyjazd. O, tu jest galeria, ja jadę sobie tędy. No i tu jest ta z pierwszeństwem droga. I o, no i tutaj jest podchwytliwość, tu stoi próg zwalniający. Moi drodzy, <laughs> auto mi zgasło na progu zwalniającym. Ja nie wiem, jak to się stało. Po prostu <laughs> sto- stoimy. I nagle zaczęło auto za mną trąbić. Zaczęło na mnie trąbić auto. Ja mówię nie. <laughs> Ja mówię nie. I co teraz? Próbowałam ruszyć. Znowu zgasło. Mówię nie. Myślałam, że się tam popłaczę. I to auto cały czas na mnie trąbiło. W końcu mnie wyprzedził innym pasem. Mówię, Boże, jak dobrze. I ja zaczęłam uspokajać mojego tatę i mówię mu, spokojnie, nic się nie dzieje. Ja mówię, spokojnie, nic się nie stało, coś tam, nie przejmuj się, że po prostu on się śpieszył, że ja nic źle nie zrobiłam.
I zaczęłam mojego tatę uspokajać. On nic nie mówił, dosłownie była taka cisza. Jak mój tata jest zawsze taki wygadany i w ogóle to był taki przestraszony chyba. Byliśmy w tej galerii i ja powiedziałam, że kupię mu prezent. To była tak zwana inwestycja. Mówię, dobra, kupię ci jakieś dro- droższe. Powiedziałam, że nawet mu kupię, że nie będę oszczędzać za to, że chce ze mną jeździć. A czajcie, że jutro znowu jedziemy? Ale szczerze, ja się śmieję, że ja bym ro- mogła robić I R L w aucie, ale ja nie jestem w stanie się skupić. Ja, jak mi źle szło, to dzisiaj zaczęłam śpiewać, żeby odwrócić uwagę mojego taty. A dobra, to jeszcze nie był koniec. Jesteśmy pod domem, no i on mówi, dobra, przesiadamy się, ja zaparkuję. Ja mówię, nie, nie, nie. Powiedziałam, że ja chcę zaparkować. <laughs> To był największy błąd, jaki popełniłam dzisiejszego dnia. Bo powiedziałam, że ja chcę zaparkować tyłem. No dobra, ja wjeżdżam tyłem, ale tak jakoś za dużo zakręciłam, że już tak za, za dużo. On mówi, w lewo, w lewo. Pomyliłam kierunki, zaczęłam kręcić w prawo. On mówi, hamuj, wjeżdżasz w niego, że miałaś kręcić. A ja mówię, no kręciłam w prawo. No i tak po czasie tak sobie pomyślałam, że kręciłam w lewo, a coś mi się pomyliło po prostu. No i no, no i tam chyba za czwartym albo za piątym się udało. Ja nie wiem, co ja miałam w głowie, jak ja powiedziałam, że ja do Krakowa pojadę autem. No ale no ten diesel dużo wybacza, on w ogóle nie buczy ani nic, bo jak na przykład jechałam na benzynie, no to no wiecie, tam pikało coś tam, no i tak nie za bardzo, jak jechałam na dwójce na przykład siedemdziesiąt na godzinę, no to już było coś nie tak. A ten diesel, luz, on mi nic nie powie. Ja nigdy nie wiem, czy wrzuciłam jedynkę czy, ręcz-, e, czy ręczny. Ręczny? R to nie jest ręczny. No do tyłu, nie? <laughs> No nie wiem, jak to się nazywa. R jak ręczny to jest. Ile zostało baterii? Mój tata mi przyniósł jakiś... Bo patrzcie, co dostałam. <laughs> Dostałam skrzynkę i ładuję na dwa kable tego laptopa. Ja nie wiem, co to jest. Ja nie wiem, skąd my to wzięliśmy. Ale mnie troszeczkę wyśmiał, że zostawiłam mm, ładowarkę w pociągu. Ja tak mówię, Boże, że ta ładowarka jest taka droga przecież do tego komputera. I wiecie, co powiedziałam? Teraz potrzebuję nowego <laughs> laptopa, bo ładowarka jest droższa od laptopa. A ja w ogóle powiedziałam, że kończę karierę, skoro tak i w ogóle. <laughs> I zaczęłam coś dramatyzować. I się poddał i po prostu dał mi na razie to i powiedział, żebym nic nie mówiła. Powiedziałam mojemu tacie, że chciałabym y, zacząć piec. On się zaśmiał, powiedział, że nie ma takiej opcji. Kupiłam sobie foremkę, będę piekła ciasta. Patrz, jakie ładne. Jak już tu jesteśmy zgromadzeni, za miesiąc jest turniej w Opolu i z Sergiuszem dwudziestego trzeciego listopada jedziemy do Opola. Wy też z nami jedziecie. Też macie z nami jechać. No jedziecie, no. No jak? Macie ze mną jechać. Ja już ustaliłam. Ale ja nie chcę, żeby Sergiusz znowu był ostatni. No proszę. No proszę, przyjedźcie, no.
Albo jak ciastko go wyprzedzi, jak go nawalone ciastko wyprzedzi, to będzie też wstyd. Zapytam Sergiusza, czy będę mogła przed salą gry wziąć jego B M K i podriftować. Nie podriftować, przejechać wokół, okej? Dla mnie to będzie drift. No będzie serio fajnie. Będziemy oceniać e, labubu innych szachistek. No i Sergiusz niech zdobędzie kategorię, no błagam. No proszę, no pomóżcie mu.
Chodź tutaj, Weronika, przestań mnie podglądać.
Skąd on wie? Hej! Myślałam, że mnie nie nakryjesz tak szybko.
Powiem ci jedną rzecz, po to cię tu ściągnąłem. Diago jest oszustem.
Diagu?
No to już się tłumaczę. Zawołałem go i mówię, dobra, gramy w szachy. On mówi, dobra. Tam z dwie partie przegrał, gramy trzecią. Piętnasty ruch, on mi jeszcze figury nie oddał. Mówię, a ty w końcu zaczyna wyciągać wnioski, nie? No i dobra, gramy dalej. I on nagle mi wymienił hetmana za dwie wieże. Ja mówię, w którym momencie on by przemyślał, że mu się opłaca oddać hetmana za dwie wieże i pionka. Mówię, sk- oszukuje.
Co ty gadasz?
No i wchodzę, i wchodzę do niego na czat, a tam ostatnie osiemdziesiąt wiadomości to jest ziomek, który mu pisał, co ma grać.
No. No nie. No ale że przyjacielowi tak robić. Ale no...
Zagrał tak dwie partie, ja się z niego śmieję, a on zaczyna krzyczeć, że to jest uczciwe, bo on gra krócej w szachy, więc on może coś takiego robić.
Moim zdaniem to była przesada. Osoby grające w szachy tak nie robią. Najbardziej upokarzająca rzecz. Diago został skreślony z listy naszych znajomych. Mnie też teraz olewa, jak pytam, kiedy skaczemy. Tak jest, Diago. Jutro do ciebie zadzwonię.
Nie chcę, nie dzwoń do mnie.
No zadzwonię. Bo do mnie dzwonił organizator turnieju.
Po co?
No i prosił i pytał, czy byłaby szansa.
Ale jak ja mam mu pomóc w turnieju, jak ja nie mam tutaj nic wspólnego z szachami?
Ale ogłosić tylko. Chodziło, że ogłosić. Wiesz, że dzisiaj jeździłam autem? Wiesz, jakie ja miałam dzisiaj przygody? Z pozytywów, no to mogę cię przewieźć w tym Opolu. Jak chcesz. To taka luźna propozycja, że ja nas mogę zawieźć.
Dziękuję, nie, nie, nie potrzebuję tego.
A pojedziesz sam, jak cię ładnie poproszę?
Nie.
No ale będziemy oceniać razem lab labubu szachistek. Jutro będę aktywnie cię prosić, ale to na priv.
Mówisz.
Co mówię?
Jesteś chora na głowę? Jakie k***a labubu szachisty?
No nie no, to to był akurat pomysł. Pomysł twojej widowni. To ich przekonało dopiero. Gramy później w szachy?
Chyba nie.
Ty się nie boisz?
Ja się nie boję, ty jesteś po prostu.
No jestem, ale no kurde, dzisiaj bardziej.
No, na ten turniej nie jadę, ale dzięki za zaproszenie.
Nie, no jutro zadzwonię. Ale to dopiero za miesiąc, to jeszcze pomyślimy o tym. Jak będę grzeczna?
Nie. Ty mnie w ogóle nie słuchasz.
No we. Ja cię nie słucham? Dosłownie, ja jestem taka posłuszna ostatnio.
To sumienie.
Zresztą czym cię mam zacząć słuchać? No jak będę cię słuchać?
Co tu się dzieje?
Oszuście. No wytłumacz się, wytłumacz nam, co się dzieje.
Ale z czego?
Oszukiwałeś w szachy?
Co ty, chora? Ja nie coś...
Jeszcze się nie przyznajesz, tak?
To nie jest oszukiwanie, to lekka pomoc, to jest, wiesz...
G cztery pionem git, tak. Goniec C pięć.
Oho. No przesadził kolega.
Myślisz zdjęcie w majtkach?
Co?
Co?
Co? Co?
Tak w bikini w sumie.
A wiecie, że ja w styczniu jadę do Berlina i dosłownie jadę odhaczyć bingo w Berlinie i chciałam, żebyście razem ze mną ustalili bingo w Berlinie.
O!
Potrzebuję, żebyś mi zrobił bingo.
No ale ty nie będziesz chciała robić naszego binga.
Nie no, dogadamy się.
No.
Jak będzie fajne, to zrobimy.
Dobra, a obciągnęłabyś Menelowi z dworca?
Wy tak robiliście? No zależy, jakiej byłby narodowości. A co? <laughs> Nie no nie. No gdzie? Ja jadę w celach edukacyjnych.
Po co jedziesz do tego Berlina?
Nie wiem. Do pracy. Jadę do pracy.
A.
A co? Bo oglądałam podcast Sergiusza ostatnio.
Tak.
Ja dosłownie oglądałam go praktycznie dwa razy, bo później moi znajomi u mnie byli i też im kazałam to oglądać. I powiedzieli, że jestem chora i że macie na mnie zły wpływ.
Dobra, Wera, pokaż język na live'ie.
Nie.
Nie! No nie pokażę ci języka.
Pokaż język. Pokaż język.
No nie pokażę ci języka.
Aha, a taku pokazałaś?
Ale no nieładniej poprosił. Dobra. No pokazałam. <laughs> Pokazałam, okej, starczy już. Pokazałam tylko grzecznie język. Moim zdaniem to nie jest nic takiego złego. Dobra, to zostawiam was na razie.
Nie.
Czemu? A jak się pożegnam?
To też nie.
No dobra, jeszcze chwilę posiedzę. Przekonałeś mnie.
Powiesisz zdjęcie w majtkach?
<laughs> Ale to jak jutro będę cię przekonywać. Muszę zostawić coś na jutro.
Tak czy nie?
No jutro będę z tobą gadać przez telefon, na kamerce zadzwonię.
Dzisiaj.
Ty jesteś zły?
Nie, no to wy jesteście. Ja taka nie jestem.
Ja też nie jestem, ja jestem okej.
No dla mnie to też jest okej.
Co ile dni wymieniasz majtki?
Do kogo to było pytanie?
Odpowiedzcie oboje.
Jak do mnie, jak do mnie to ja raz w tygodniu.
Okej. Wera?
Okej. No nie wiem, no myślę, że trzeba częściej.
Chyba? A po co?
Przed okazjami. Przed dobrymi okazjami. A co?
Normalnie tam na skiszonej flądrze k***a, jeździsz cały dzień?
No nie no, zazwyczaj się myję.
Co ile myjesz włosy, Weronika?
Codziennie niestety. Właśnie czemu mówisz na skiszonej flądrze? Kto tak mówi?
Ja.
Odrażająco.
To zacznij się myć, k***a, nie? <laughs> Rafciu, czy ty uważasz, że Weronika powinna mi wysłać zdjęcie w majtkach?
Lepiej bez.
Oho!
Ty, Weronika, weź sobie wsadź palce teraz w dziurę i powiedz, jak pachnie.
Sergiusz mnie dzisiaj pytał o jakąś flądrę. Takie zboczuchy tu dzisiaj.
Werka dzisiaj mówiła, że lubi być mobbingowana, jak skończyła liceum czy coś, to wszyscy byli dla niej mili, jej się to nie podobało. Jaki niesamowity daddy issues tutaj jest.
Nie no, że tak to nie. Nie lubię.
Zwyzywaj mnie, powiedz do mnie ty k***o. Potrzebuję tego.
Ja kiedyś zacznę przeklinać.
A powiedz k***.
No nie powiem, no.
Dobra, mówisz stary k***a, dzieci k***a, nie, nie powiesz k***a.
Okej, ale akurat dzieci to po prostu zdemonizował Konopski.
Ojej.
Ojej, to ty jesteś jakaś chora.
<laughs> Co to znaczy?
<laughs> No Konopski przesadził.
Co ty k***a, mówisz? Powiedz k***a.
Nie no, jego...
To, to na pięćdziesiąt procent, to na pięćdziesiąt procent pojadę na turniej. Będzie ci brakowało tylko pięćdziesiąt procent.
No okej, wtedy aktywna fotka i pojedziesz. Nie dam rady, nie umiem, no nie wiem, nie przejdę to, jakby nigdy nie przeklinałam w ogóle.
Powiedz tak.
k***ać.
Ja nie wiem, ja tak nie zrobię. Ja bym mo- mogła przeklinać. Ja kiedyś przyjdę i wam wiązanki.
A lizałaś kiedyś dupę?
Co powiedziałeś?
Czyli lizałaś kiedyś dupę.
No po... Mhm. Co to ma do rzeczy do tego, do tej rozmowy?
A to nie, to jest inna rozmowa już.
To jest off-top, off-top.
Dobra, lizałaś Łazarza czy nie?
No nie wiem, nie pytaj mnie o takie rzeczy.
No ale
Ja dzisiaj pójdę do kościoła i co ja tam powiem?
Może...
w kościele też musisz mieć dylemat moralny, nie? Bo tam też musisz musiał powiedzieć tak albo nie.
No.
Jeżeli to zrobiłeś, musisz powiedzieć.
Tak, tak. No.
Nie, no ale to takie spicy smaczki zachowam dla siebie, no.
No tego kościoła.
Smaczki, czyli ona na odbyt mówi smaczki. Ja...
Jesteście tacy chorzy.
Ta, ty mówisz na, na odbyt smaczki, a my jesteśmy chorzy.
No.
No.
Trochę mnie poniosło, no.
A odpowiesz?
Ja już wam dam i tak za dużo. Dostanę dobranoc?
Nie.
Na pewno? Ja wierzę, że kiedyś to zadziała. To pa, pa. A aktywniej zadziała?
Ale musisz z nami siedzieć dzisiaj do piątej.
Do piątej? Ale czas cofnęli.
No właśnie, to jeszcze trzy godziny.
<laughs> Ale to podchodzi pod znęcanie się.
<laughs>
Okej.
Jestem chorym dzieckiem.
To akurat ciężko jest pominąć.
Zanegować.
Ale ja jutro rano będę jechała autem, wiozę mnie i moją przyjaciółkę. Ona nie jest ubezpieczona, ona mi dosłownie napisała, żebym ja nie prowadziła, bo ona nie ma ubezpieczenia jeszcze.
A gdzie ty z tą k***ą jedziesz jutro, Weronika?
E, jadę zawieźć nas na pociąg. <laughs> Bo nie...
Czy ty nazwałaś swoją koleżankę k***?
Aha.
Czy ty jedziesz autem, żeby zawieźć na pociąg?
Tak, ale ja powiedziałam, ogłosiłam to mojemu tacie, no i on wtedy powiedział, zapytaj, zapytaj przyjaciółkę, czy ma ubezpieczenie.
Ubezpieczasz samochód czy kierowcę?
Samochód, nie?
A, więc kto ma ubezpieczenie?
Mój tata.
<laughs> Dobra, ona troluje jak nie, nie.
Jo? Tak, nie?
Jakie k***a jo? Ale co to jest jo?
O, teraz się
Jo to znaczy tak.
Na Podlasiu?
<laughs> Nie na Podlasiu, nad morzem.
Weronika jest z tego żartu niestety. Facet spotyka się z kobietą i się zaczyna przedstawiać.
Aha.
Jak masz na imię? Joanna. Jo Andrzej i, te, i, i też ze wsi.
Ja też jestem ze wsi, przepraszam.
Ja się nie dziwię, że twój brat się za ciebie wstydzi. Ja się wstydzę, k***a, cię ledwo, a cię ledwo kojarzę.
Opowiadałam Oj tam, oj tam, no trochę mnie znasz, no już tu się nie wypieraj. Trochę się poznaliśmy. Dzisiaj dostałam auto, ale to była taka tragedia, naprawdę. Na całe szczęście nie jestem w stanie uruchomić auta sama, więc
Dobra, nie, dobra, nie, przestań, przestań.
no nie wiadomo, o co chodzi, w inną stronę tu się włącza to auto niż u mnie na egzaminie.
A trójka wchodzi normalnie do góry, czy jak w tirze?
Normalnie wchodzi. Dobrze jeżdżę, wszystko jest super, ale no nie wiem, no są jakieś gorsze chwile czasami.
Ja właśnie myślę, że nie ma lepszych chwil tego shota.
Ostatnio był Leku i zaproponowałam mu wspólne cardio i później się dowiedziałam, no właśnie, a nie powiedział o tym.
A ma dziewczynę.
Nie powiedział o tym. I nawet się chyba zgodził.
Kurwiasz.
Ty każdemu proponujesz, żeby cię popychał, czy co?
Jezu, no uspokójcie się.
Nie, no, na, na...
Na Ibizie ja, ja nie byłam używana, no proszę się uspokoić.
Okej?
Co to znaczy, że nie byłaś używana?
Ja byłam tam grzeczna. Od tego czasu już nie pojechałam na żadne wakacje.
No właśnie, bo, bo do dzisiaj cię coś boli.
No właśnie, wymowne.
Już tego się nie odkręci. Jak jest zerwany gwint, to już tego nie odkręcisz.
Telord podobnie uprawia seks z aktorami Pon Live.
Jeszcze raz, że jak Werka tam była, to mu musiała dać? Że takie są zasady gry?
Na Klechu pisze.
Okej.
No, była taka zasada na wejściu.
Serio gluta?
A kto, komu w sumie nie słuchałam?
Pelizę?
Telordowi, Telordowi.
A, no to tak.
Co?
A czekaj, a, czekaj, do, serio, dobrze mówię? To Mazurek Dąbrowskiego hymn napisał?
No tak, to, to był chyba, a nie Piłsudski?
<laughs>
Chyba Piłsudski to był.
Jak Piłsudski do Poznania.
Okej.
Ale ja byłam po prostu wtedy pijana.
<laughs>
Nie powiedziałabym tak na trzeźwo. Ja lubię mobbing, ale jestem chora.
Lubisz mobbing.
No nie, no to akurat wiemy, że jesteś chora.
Ale nie, nie w ten sposób.
Będę z tobą szczery w ten sposób.
Oj tam, nie mów tak.
Dotykałaś się kiedyś myśląc o nas, czy nie?
Nie możecie mówić takich rzeczy. Później mój tata ogląda te streamy z kolegami. Ostatnio,
To pewnie też się dotyka.
<laughs> Co ty mówisz?
ostatnio mnie Ostatnio do mnie napisał mój tata i mówi, jaki ty masz nick? Ja mówię, ale jaki nick? On mówi, no do streamów, bo mój kolega pyta.
Dotknęłaś kiedyś muszelki myśląc o nas, czy nie? Pytanie, zwykłe pytanie.
Nie no, jakie pytanie. I później jak ja będę na nich patrzeć? Dosłownie mój tata dzisiaj słyszał, bo ja nie mam słuchawek. Mówiłam, że dzisiaj o tym, mm, że chciałam otworzyć b- dla młodych. No i, i kurde, akurat mój tata był obok, w pokoju obok. No ale to jest ogólnie dobry pomysł, tak patrząc. Nie no, mój tata chyba jest w miarę tolerancyjny, mi się wydaje.
Odpowiedz na pytanie.
Oglądał odcinki podobno jakieś Sergiusza i powiedział, że nie no, Sergiusz jest miły.
A myślisz, że jakiś kolega taty kiedyś się dotykał myśląc o tobie?
Boże no. Nie wiem, jeden chciał, żebym pracowała u niego w firmie, <laughs> ale nie miałam mieć żadnych zadań, więc nie wiem, co miałam tam robić.
No ja mogę ci powiedzieć.
Sorry.
Opowiem ci taką pewną anegdotkę.
No.
Rozmowa rekrutacyjna w firmie, na asystentkę prezesa, no i przychodzi pytanie o zarobki i pytają tej kobiety, a ile by pani chciała zarabiać? No dwadzieścia tysięcy złotych. Tyle to nawet główna księgowa <laughs> tutaj nie zarabia. A to sobie główną księgową.
<laughs> Boże. No cóż, no cóż.
Dobra, to co z tym? Był tam tak zwany Tokio Drift po małży, czy nie? Nie oceniamy, słuchamy.
To było do mnie pytanie o tej małży?
Tak.
A.
Czasem tak słyszysz Rafcia, to czy potem masz takie chwalebne insynuacje, że tak powiem. Po ogórku.
Tylko jak nazwał mnie chrumką. Tylko wtedy. No dobra, no.
No dobra, co?
Może, <laughs> Może czasem. Natchnęło mnie.
Nie no, ja mam wybitną ekipę. Jeden był na strzelnicy, był red. Druga walczy od pięciu dni, że ktoś z nią do samochodu wsiadł. Trzeci się chichra, jak.
Dobra, właśnie. To Take Fan też z nami jedzie za miesiąc, prawda? Jak już taką ekipę tutaj zbieramy. Pojedziesz z nami do Opola?
Myślę, że on jest idealną osobą.
Po co wy do Opola jedziecie?
No jedziemy do Opola za miesiąc.
Ale po co?
To nie ma znaczenia po co.
Ona sobie by coś wymyśliła.
No Sergiusz mi obiecał, że się ze mną przyjedzie autem, jak zdam prawko.
No dobra, ale to ja mam, ja mam tam jechać, żeby patrzeć, jak wy autem jeździcie, czy co?
Idziemy? Nie. Nie, no masz zagrać turniej szachowy, bo szuka...
<laughs> Największego dysmózga k***a, turniej szachowy będzie pytać.
Nie no, ogólnie grasz turniej szachowy. Po prostu, no. <laughs>
Ty już oznajmiłaś, tak, że on gra?
No gra z nami, no. Przyjażdżki ze mną są fajne. Ja złapię was za kolano. Będzie okej. Serio.
Jest szansa k***a, się jeszcze z tego ten jakoś tak...
<chuckles> Nie, nie ma szans.
<laughs>
No to co?
Ja ci powiedziałem, co masz zrobić, nie posłuchałeś mnie, to koniec.
Chyba chodzi o śledzia, chyba chodzi o...
No jutro i takie rzeczy jutro.
Mhm, mhm.
No. Znaczy nie można w niedzielę takich rzeczy robić. A jak rzucę tatusiem, to będzie lepiej między nami?
Nie.
Nie?
Tego już nawet tatuś nie uratuje.
<laughs> Jaka zdziwiona.
Nie, nawet to nie da rady? Nie da się nic zrobić?
Tatuś is over. Nie da się już.
Trzeba dać?
<laughs>
No, no nie no, zawsze się da. Musisz mnie nauczyć.
Ale jak się da, to się da.
Się da, to się da.
Też cały czas tak mówię. Na studiach na przykład.
No, dobra, nie wiem, dobra. Czy to kiedyś wycieknie do sieci, z sieci, przecież ty będziesz skończona, co ty mówisz.
Tak. Ja nie mogę się doczekać, aż będzie tam nauczycielką matematyki w podstawówce.
Czemu?
<laughs>
Dobra, mogę być z wami szczery? Idę sobie palić i spać.
Jebać.
No dobra, to ja też idę spać.
Ale będziesz tam machać po harmonice też, czy nie?
Dajcie mi spokój.
Masz ochotę dzisiaj pojeździć po żuchwie?
Ja jestem dzisiaj niedyspozycyjna. Nieużywalna jestem dzisiaj.
Chyba ty nie wiesz, co to znaczy nawet dyspozycji.
A wiesz, że jeszcze jest Labubu Secret tak zwany?
<laughs>
No i co to będzie znaczyło? Opowiedz mi.
To ma coś wspólnego ze smakołykiem.
<laughs>
<chuckles> No dobrze, to dobranoc nadal, nie? No dobranoc, tatusiu. No ładnie powiedziałam, już niech nie zgrywa nic następnego.
Dobra, ja nie uwierzę w to, że on pod to nie... To, to, jest, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe, nie kazałby tak mówić, sto procent.
<unintelligible> Bo ja wiem, że na ciebie to działa, no już uspokój się. Odpowiesz mi?
Walczy ze sobą chyba.
No walcz, walcz, no proszę.
Ja idę, elo.
Nara.
A pa, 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 ja też, o, cudownie, pa, nie?
Hmm.
No pożegnajcie się ze mną, moje skarby najdroższe. To co, dobranoc, do jutra? Pa, moje.
Wyślij mu to zdjęcie i iść, no.
Dobra, wy, zaraz podeślę. Dobranoc? No ej, no, no. Co jeszcze mi pozostało? Dzisiaj ja jestem obrażona. Pa!
No co ty mówisz?
<laughs> Tak, tak, to koniec.
Odkleiło ją.
No i tyle, pa!
Jak wyjdziesz, już nie będzie powrotu.
<laughs> Jakiego nonszalanta wjechała w ogóle.
Tak.
No. Prawie mnie tym złamała, tak szczerze.
Do
<laughs> Ja szanuję za, za zmianę taktyki, tak szczerze. Nie, stary no.
Nie no, to mi się akurat spodobało, no to nie ma co p***ć, no.
No.
To było coś nowego.
O.
Znowu w LoL'a będziecie grać?
Nie, potem idziemy na szachy.
Ja idę spać po tej.
Aha, on może, a ja nie?
Ja muszę rano wstać.
A ja muszę rano prowadzić. Masz mnie na sumieniu, moją przyjaciółkę i mojego tatę, Sergiusz.
Nie, chyba nie.
O nie.
O nie. <laughs>
<laughs>
Serio, Nie odzywajcie się do mnie.
Coś ten desen.
Nie odzywać się, ona jest chora na głowę. O piątej możesz iść.
Serio?
No.
A dostanę dobranoc?
O piątej, no.
<laughs> Nie! Ale na laścika gramy.
<laughs> Gra.
Kocham mobbing, ale ja muszę o dziesiątej prowadzić auto z ludźmi w środku. I jeszcze rano idę do kosmetyczki zrobić sobie paznokcie u stóp. Ale ja jestem taka od dziecka, że ja potrzebuję dostać dobranoc. Ja byłam tym dzieckiem, które musiało powiedzieć na przykład trzydzieści razy dobranoc. Ja bym nawet posiedziała, ale naprawdę ja zaraz zasnę. Najwyżej będę bita, bo Sergiusz chciał dzisiaj szachy. Pa, pa.
Honorowa walka jeden na jeden.